Cześć, z tej strony Paweł z bloga Now You Know i dziś opowiem Ci o tym, jak zostać osobą uczoną, czyli tak zwanym ekspertem. Na początek warto sobie zadać pytanie właściwie dlaczego i w jakim celu warto zostać uczonym. Na to pytanie odpowiedzią może być frazes mówiący o tym, że ciemnota jest bólem umysłu. Umysł ludzki jest najpotężniejszym narzędziem na tej planecie, ponieważ wszelkie wynalazki i osiągnięcia zawdzięczamy właśnie jemu oraz ich posiadaczom, którzy potrafili z niego prawidłowo korzystać. Rzeczą wiadomą jest, że nie każdy może zostać uczonym, ponieważ wielu ludzi w dzisiejszych czasach została albo zbyt zniechęcona do nauki przez system oświaty, albo nie odnalazła pasji naukowej wynikającej początkowo z szukania odpowiedzi na pewne pytania, a potem chęci poszerzania dotychczasowej wiedzy, jak to akurat miało miejsce w moim przypadku. Pasję naukową można w sobie odkryć lub wyrobić, stosując się do 7 reguł. Po pierwsze, znaleźć przedmiot zainteresowania, np. chemia, fizyka, informatyka, fotografia, fitness, realizacja dźwięku, dietetyka, stolarstwo, botanika, socjologia, psychologia, ekonomia, elektronika, motoryzacja itd. Po prostu coś, co Cię interesuje i chcesz dowiedzieć się na ten temat jak najwięcej. Najlepiej znaleźć sobie konkretną specjalizację i szukać wiedzy tylko w tym zakresie, aby stać się ekspertem, czyli tak zwanym uczonym, tylko w tym zakresie. Nie mówię o tym, żeby się ograniczać, lecz o tym, że nie można być ekspertem we wszystkim, np. od fitnessu, motoryzacji lub elektroniki, ponieważ te dziedziny wiedzy dzielą się na wiele specjalizacji, lecz można być ekspertem w kilku rzeczach, np. od układania diety ketogennej, od naprawy samochodów BMW lub od serwisu konsol do gier. Po drugie, należy znaleźć przyjemność w odkrywaniu nowej wiedzy. Chodzi tutaj o to, że przeważnie gdy ktoś jest ciekawy odpowiedzi na nurtujące go pytania i po jakimś czasie trafił na odpowiedź, odczuwa wtedy satysfakcję. Wiadomym jest, że tej satysfakcji nie będzie odczuwać się cały czas, lecz jest ona nagrodą za włożony wysiłek, który czasami jest długotrwały i męczący. Po trzecie, należy mieć odwagę w byciu odmiennym od reszty. Chodzi tutaj o to, że duża liczba osób na tej planecie w panującej dobie internetu prawie każdą informację przyjmuje za pewnik, zamiast powiedzieć sprawdzam i zweryfikować tą informację u źródła. Każdy, kto chce być ekspertem w swojej dziedzinie, czyli być uczonym, nie może łykać wszystkiego jak pelikan, tylko musi konfrontować zdobytą wiedzę z rzeczywistością. Ta konfrontacja wiedzy będzie się spotykać z krytyką otoczenia, ponieważ będzie zabierać czas, który można poświęcić znajomym, rodzinie itd., a po drugie będzie podważała autorytet osób, które autorytetem tak naprawdę nie są, jeśli szerzą błędne informacje. Taka konfrontacja jest doskonałym narzędziem, żeby się przekonać, gdzie szukać wiedzy, aby nie marnować czasu i jak szybko rozpoznać, gdzie ta gówniana wiedza się czai.
Po czwarte, należy mieć motywację do poszukiwania wiedzy. Nie ma pasji bez motywacji, lecz motywacja, tak jak każde inne uczucie, jest ulotna, jeśli regularnie nie otrzymuje wzmacniających ją bodźców. Takim bodźcem może być jakiś głęboko zakorzeniony cel główny, który został rozbity na pomniejsze cele poboczne i jest sumiennie realizowany. Wtedy osiągnięcie każdego z celów pobocznych rozpala motywację na nowo przez to, że jest się coraz bliżej osiągnięcia celu głównego. Motywacja oczywiście może być różna ze względu na motyw, czyli na przykład można coś robić dla przyjemności, w służbie ludzkości lub w celu poznania prawdy. Motywy oczywiście mogą się łączyć i przeważnie jeden prowadzi do drugiego. Po piąte, należy uczestniczyć w zgromadzeniach dotyczących przedmiotu zainteresowania. Mam tutaj na myśli różne seminaria, kółka naukowe, bootcampy, konferencje, happeningi, grupy tematyczne, fankluby i tym podobne. Chodzi o to, że warto zaczerpnąć wiedzy od innych, którzy posiadają zainteresowanie tym samym tematem lub pokrewnym, ponieważ w taki sposób można bardzo łatwo i szybko dowiedzieć się czegoś nowego lub znaleźć odpowiedź, której się szukało. Po szóste, należy polubić się z książkami, czasopismami bądź kursami wideo. W internecie można znaleźć bardzo wiele informacji, lecz zdarzają się momenty, w których literatura fachowa jest nieocenionym źródłem informacji, zwłaszcza jeśli chodzi o specjalizację w danej dziedzinie. I po siódme, przygotuj się na przesiadywanie w swoim laboratorium. Chodzi o miejsce, gdzie będzie się zdobywać wiedzę i doświadczenie. Może to być studio fotograficzne, warsztat, biurko, stół kreślarski, komputer, ogród, kuchnia, biblioteka i tym podobne. Cokolwiek to będzie, jeśli chcesz stać się ekspertem, bądź gotowy na to, że spędzisz w swoim laboratorium wiele czasu. Poza przytoczonymi regułami warto pamiętać jeszcze o tym, że przez to, że pogłębia się wiedzę w konkretnej specjalizacji, będzie się posiadać spojrzenie wąskie, lecz dalekie na pewne sprawy w odróżnieniu od osób, które nie posiadają konkretnej specjalizacji i co za tym idzie mają spojrzenie krótsze, lecz szersze na pewne zagadnienia. Warto czasami zaczerpnąć opinii na dany temat u takich osób. Przykładem takiej sytuacji może być zespół osób, gdzie każda osoba posiada inną lub pokrewną specjalizację, więc mają wąskie, lecz dalekie pole widzenia, a ich lider, który wie po trochu z każdej z tych specjalizacji, ma płytkie, lecz szerokie pole widzenia na temat realizowanego przez ten zespół projektu i dzięki temu wie, jak pokierować wiedzą każdego tak, żeby wspólnymi siłami osiągnąć cel. Warto przyznać się do popełnionych błędów i uczyć się na nich, co wprost leży w ludzkiej naturze.
Wielu ludzi boi się popełniać błędy przez to, że za młodu za ich popełnienie spotykała ich nieprzyjemność. Niestety, nie myli się ten, kto nic nie robi, a nic nie robiąc, nie da się iść do przodu. Ten, kto nic nie robi bądź robi to samo i oczekuje odmiennych rezultatów niż dotychczas, jest po prostu szaleńcem. Warto też sobie wyrobić nawyk punktualności, zwłaszcza żeby nie spóźniać się na seminaria, spotkania grupowe i tym podobne. Po pierwsze, przez spóźnienie można na przykład nie usłyszeć jakiejś ważnej informacji podanej na samym początku spotkania. Po drugie, mało kto traktuje osoby spóźnialskie poważnie, jeśli chodzi o bycie ekspertem. Warto też czasem zrobić sobie przerwę, żeby nie zdziwaczeć od nadmiaru obcowania z nauką. Jak mówi przysłowie, co za dużo to niezdrowo. Zdziwaczenie może oznaczać zarówno pogorszenie stosunków z innymi, jak i odklejenie się od rzeczywistości i życie w innym świecie. Warto więc czasem zarzucić chwilowo swoją pasję naukową i zająć się na przykład spotkaniami towarzyskimi, turystyką, rekreacją, sportem lub jakimś hobby. Na dziś z mojej strony to wszystko. Cześć.